Mokre Łapska TV, witam Państwa serdecznie. Coś mi się zdaje, że chyba mi się zachorzało, albo za chwilę mi się zachorzeje. Fajnie, tak na 6 dni przed wyjazdem na wakacje. Ale zima, co tam. No, przed wyjazdem oczywiście na koniec roku sobie poupdate'uję akwaria i chciałem dzisiaj pokazać to, co widać. Nie wiem, czy widać, no myślę, że widać. Zbliżenia będę robił, bo mi się nie chce, ale mówiłem już dawno temu, że na powrót sinic czarnych wystarczy tylko czekać. Ja już wiedziałem, że one wrócą i wracają elegancko, ale może po kolei opowiem, co się działo w tym akwarium od czasu, kiedy był bardzo konkretny kryzys w tym baniaku, potem było fajnie, a potem już stopniowo, stopniowo, stopniowo zaczynało być coraz gorzej, coraz gorzej i właściwie wracam do punktu wyjścia sprzed walki z sinicami, kiedy one już mi opanowały akwarium. W tym momencie już anubiaski robią się łaciate jak krowy, ta czarna plecha pięknie na nie wchodzi. Ewidentnie cała ta czarna plecha początek bierze w podłożu z jakiegoś powodu. Ale no, może po kolei. Po całej, powiedzmy, nazwijmy to wygranej bitwie, ale nie wojnie, zacząłem sobie badać, jakby dociekać powody blokad na rotali, na szczytówkach wszystkich łodygowców oraz takie słabe wybarwianie się roślin. No i uczepiłem się potasu, tak? Zacząłem sobie limitować potas, o czym mówiłem wcześniej, nie wiem, czy tam jak ktoś śledzi, to pamięta. Zacząłem tak sobie limitować ten potas oraz mierzyć go cały czas testem JBL-a. Winiłem troszkę mineralizator, moją mieszankę mikro za to, że ten potas tam się dostawał w ilościach no niby minimalnych, ale mimo wszystko jakiś. Uznałem, że mam akwarium elegancko przenawożone. Już oprócz tego, że w ogóle makro wszystkie były bardzo wysoko, <coughs> ale uznałem, że mam akwarium ostro przenawożone potasem, z magnezem tam się gryzą, blokują nawzajem i jest niefajnie. I jak mówiłem, zrezygnowałem z K2SO4, cały czas kontrolując, badając testem zawartość potasu, który wychodził mi cały czas poza skalę, powyżej 20, powyżej 25 ppm, więc logiczne, tak, występują blokady. Tak sobie limitowałem i limitowałem ten potas, aż tu nagle W ciągu, nie wiem, to chyba przyszedł taki ten moment krytyczny, gdzie zaczęły mi się tak: dziury na kryptokorynach, topnienie kryptokoryn, zahamowanie wzrostu trawnika, topnienie łodyg staurogynę oraz erectus, który dzisiaj całkiem ładnie rośnie, odpadł, ugnił przy podłożu. Ewidentne braki potasu. Test mówi, że cały czas, że jest bardzo, bardzo dużo. I tak mi się nasunęło, czy jak wszyscy mówią, zbadanie potasu testem w akwarium, nie jeden artykuł czytałem, że czasami jest po prostu bezcelowe, trudne, testy są niedokładne. Niemniej ja test badałem na wodzie RO, po czym dodawałem załóżmy 5 ppm tego pierwiastka do wody RO i ten test całkiem, całkiem ładnie pokazywał, co się dzieje. I tak się teraz zastanawiam, czy nie jest tak, że testem JBL-a na potas akurat można sobie zbadać wodę do podmiany. Do takich wniosków pomaleńku dochodzę. Natomiast wodę z akwarium, w której jest cała masa różnych środków kwestii organicznych, ten doc, nie doc i tak dalej, i tak dalej, czy ta mieszanina różnych związków nie oszukuje mi testu. Bo po prostu musiałem przestać wierzyć temu testowi i przestać się tym sugerować, zacząć obserwować rośliny. A więc ten potas w bardzo ostrożnych dawkach, ale po jakimś czasie wrócił i właściwie jest to już, chociaż właściwie to był to już jedyny pierwiastek, jakim jeszcze można by przyznać to akwarium nawoziłem w kwestii takiej, że po prostu do wody, do podmian dodawałem około 10 ppm, czyli na całe akwarium mogło tego wychodzić 5 ppm może. Ostrożnie, ostrożnie zacząłem wracać po prostu do podawania tego potasu, ale już z ręką na sercu przyznam się, że nie spodziewałem się już po tych zabiegach cudów. Chciałem sobie tylko po prostu potwierdzić, czy jak ten potas wróci, czy rośliny zareagują cofnięciem się tych problemów. I tak zareagowały, ale to już nie po to, żeby akwarium ratować, tylko żeby sobie sprawdzić tam wniosek, do jakiego doszedłem. No i rzeczywiście no, topnienie się skończyło, dziury się skończyły, kryptokoryny przestały się topić. Następna ciekawostka i prawdopodobnie powód tego, że akwarium jest już praktycznie trupem, jest to, że Azot. To znaczy, tego akwarium nie nawożę już makro 3 tygodnie. Odstawiłem codzienne nawożenie mikro raz na tydzień, dawka dzienna, dawka na półtora dnia, czyli po prostu jakaś mega głodowa dawka. Fosfor chciałem sprowadzić do minimum, najniżej jak mi się udało to 0,6, no dzisiaj jest przed podmianą 0,8, czyli nie jest źle. Natomiast, proszę Państwa, po 3 tygodniach nienawożenia azotem i po 3 konkretnych podmianach każdego tygodnia azotu nadal mam w tym akwarium przeszło 30 ppm i jest to dla mnie swoiste archiwum X. Rybek mam bardzo mało, bo zostały mi tylko 3 barwieńce. Gurami złożył dymisję, którą ja przyjąłem. 2 skalary, 6 bodajże kirysków, 2 czy 3 otoski widuję czasami. Więc przy tak niskim zarybieniu, skąd mi się ten azot tutaj bierze, nie mam bladego pojęcia. Co prawda wiem, mam takiego znajomego, to może powiem na koniec, kim ten znajomy jest, ale który posiada akwarium z paletkami. No wiadomo, ryby produkują sporo odpadu i na przykład ma pięknego Holendra z paletkami i zdziwił mnie bardzo, kiedy powiedział mi, że nawozi swoje akwarium wszystkim oprócz azotu, dlatego że azotu ryby produkują aż nadto. Czy to jest możliwe, że te moje dwa byki produkują aż tyle azotu? Szczerze mówiąc, nie sądzę. Wydaje mi się, że gnicie materii pod całą tą pryzmą anubiasów i tych mikrozoriów, które po przecince już dostają po dupie od sinic, prawdopodobnie jest takie, no bo nie wierzę, żeby mi aż tak podłoże wyrzucało skumulowany azot, bo od czasów kłopotów to by było z 2-3 miesiące. Ja nawożę nawoziłem ilościami azotu rzędu 5 ppm na tydzień. I to jest miesiąc, 2, 3. Teraz 3 tygodnie praktycznie nie nawożę niczym, natomiast azot się w tym akwarium bierze. Nie wiem. Przychodzi dobra wróżka w nocy i mi tego azotu dolewa. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia.
No i tyle. To tyle w kwestii, co tutaj się dzieje w wodzie w tym akwarium, aczkolwiek to już nie jest wojna, to już nie jest próba reanimacji, bo już kładę lachę na to <laughs> akwarium, jak już powiedziałem, już praktycznie nie nawożę. CO2 jeszcze sobie pizga. Co do wyjazdu na wakacje w zeszłym roku powiedziałem takie zdanie, że ten, kto ma dozownik do nawozów, jest w domu, a ten, kto nie ma, jest w dupie. A ja już teraz mam. I co zrobię? Dokładnie to samo, co w zeszłym roku. Czemu? Bo nie będzie podmian wody przez 3 tygodnie. Będzie przychodził kolega raz na 2-3 dni, karmił ryby, sprawdzał, czy tam coś nie fikło w kalendarz. Natomiast mam te wszystkie urządzenia, ale po kilku przygodach znajomych i nie tylko, nie zaufam temu. Nigdy się nic nie stało, natomiast ewidentnie robię to samo co w zeszłym roku, czyli gaszę pół światła, nawet chyba CO2 zakręcę, odstawiam nawozy, zrobię większą podmianę wody i wydaje mi się, że tak to działa lepiej. Prawdopodobnie nie wiem, co ja tutaj zastanę po przyjeździe. Może będzie piękny, czarny, sinicowy glut, jeden wielki, a może nie. Choć wydaje mi się, że takie oszczędne karmienie oraz brak nawozów jakichkolwiek, że akwarium będzie sobie próbowało dążyć do równowagi samo. Na czym by mi tylko zależało, no żeby te sinice nie weszły na rośliny tak, żebym nie mógł ich użyć w następnym, znaczy w akwarium po restarcie, bo tego byłoby mi szkoda. Przy okazji ciekawe jest jeszcze to, że jest grupa roślin, na którą sinice wchodzą elegancko, a jest grupa roślin, na którą sinice nie wchodzą w ogóle. Na przykład pogostemony i stellatus przycięty, odrastający właśnie, i erectus mają wywalone na sinice. Rotala, jak to się mówi, Markranda, Marakandra, Markrandra, sam już nie wiem. Też zaczęła fajnie rosnąć w momencie, kiedy ten fosfor zjechał niżej. Na rotali, jak to z moją rotalą, ale to może powiem, a tak, mam kłopoty z dorobieniem się fajnej rotali. Mam tą roślinę od 3 lat. Rośnie, ale szczerze powiedziawszy, to bardzo rzadko rośnie tak, jakbym sobie tego życzył. Można mieć rotalę, ale niewielu ma ładną rotalę. No i tyle by tego było na temat mojego umierającego 220.
z którym walki już nie chce mi się podejmować. Na koniec chciałem, od kilku filmików to chciałem zrobić, zawsze zapominam, chciałem serdecznie polecić stronę, grupę właściwie facebookową, na którą tam czasami łypię sobie przez szparę w kurtynie, tak sobie z boczku na to patrzę i jestem pod sporym wrażeniem. Bo zawsze myślałem, że grupy facebookowe akwarystyczne to są takie, gdzie tam można sobie zadać pytanie, ile gupików mogę trzymać w 20-litrowym akwarium, ewentualnie powiedzieć dzień dobry i dobranoc. A okazuje się, że jest sobie taka jedna strona facebookowa, która ten nasz mały YouTube no, kopie dupę, bo <laughs> strona nazywa się Akwarystyka Holenderska i Nawożenie i chciałem rośliniarzom bardzo serdecznie polecić tą stronę. Wejdźcie sobie jak chcecie. Można się tam z kimś zgadzać albo nie. Oni tam dosyć tak twardą ręką to trzymają, to znaczy tam nie proponuje się porywać na pytania typu właśnie ile gupików albo jakie te proporcje do bimbrowni, bo raczej nikt wam na ten temat nie odpowie. Tam raczej trzymają się tematu ściśle, ale szczerze powiedziawszy to kurde 1 do 1, 10 na 10, jak patrzę na te akwaria, głównie holenderskie, roślinne, no dupę urywa. Mokre łapska, dziękuję. Zobaczymy się jeszcze w jednym filmiku przed moim wyjazdem. Pokażę 25, co tam się dzieje. A co tam się dzieje, to pokażę, jak pokażę 25. Mokre łapska, dziękuję.